Witam serdecznie, witam na kanale. Słuchajcie, tematem dzisiejszego odcineczka jest mój silnik Mercury trzydzieści koni. Ten oto diabeł. Jest to nowa wersja, nowa odsłona silników dwadzieścia pięć trzydzieści koni. Są one zróżnicowane tylko modemem. Jakby ktoś chciał sobie poczytać, to może. Silnik trzydziestokonny wkręca się po prostu tylko na sześć tysięcy dwieście obrotów. Dwudziestopięciokonny to jest ta sama konstrukcja, która się wkręca na pięć tysięcy osiemset. Taka jest wielka różnica. Jeśli ktoś by myślał sobie kupić dwadzieścia pięć, zrobić na trzydzieści, koszt to jest modem, który elektroniczny, yy, który trzeba zmienić. Są już filmiki na YouTubie, gdzie kolega tłumaczy, że to zrobił, to się zupełnie nie opłaca, bo nie pomoże to yy, zbyt wiele, a po prostu no, szkoda pieniędzy, bo to, to są oryginalne rzeczy, nie ma zamienników, chyba że ktoś jest jakiś super cyber e, e, maniakiem, który umie sobie to ogarnąć sam. Jedyna sprawa, jaką od razu powiem, to w tym silniku używam już go około pół roku i wymieniłem tylko śrubę, ale to będzie raczej temat, jeżeli Was zainteresuje, na następny odcinek. Czy tą śrubę zamieniłem, bo chciałem? Nie, bo musiałem, bo po prostu pierwszą oryginalną rozwaliłem sam na własne życzenie w pierwszym miesiącu użytkowania. O ile pomogło zmiana śruby? Oj, pomogło, nie trzeba grzebać w modemie. Więc słuchajcie, zaraz się zabieramy, po-, pokażę i powiem Wam, o co chodzi dalej. A więc z grubsza tak mówiąc, Mercury jest to marka, którą miałem poprzednio. Miałem piętnastokonny motor i słuchajcie, do tej oto łódki jest to Linder Sportsman Basic, czyli najlżejsza wersja tej łodzi, sto dziewięćdziesiąt bodajże osiem kilo. Czy trzydzieści koni jest potrzebne? Każdy niech sobie odpowie na to sam. Ja Wam powiem troszeczkę później, dlaczego, co i jak, tak? Teraz tak. Cały bajer o Merkurym powstał dlatego, że dwa tysiące dwudziesty rok wyszła nowa seria. Tak jak mówiłem tutaj, zobaczcie, ta podpórka. Nie używam żadnego odbojnika, odstojnika. Podróżuję w tej pozycji z silnikiem, jest to bardzo wygodne. Jest to silnik, który ma rozwiązanie troszeczkę inne od poprzedników. Słuchajcie, tu jak się przyjrzycie, zobaczcie, on chodzi. Świetny system. Tu w tym miejscu są amortyzatory gumowe i z chwilą odkręcania manetki on po prostu płynnie przechodzi. Nie dość, że sami możecie go wytrymować, wiadomo, tak jak tu już widać, tak?
Elegancko układa się do odbierania mocy, czyli obroty, wskakując na obroty, daje tą siłę od razu, nie pcha tutaj w powęż, nie, nie robi jakichś cudów, tylko po prostu płynnie ta guma amortyzuje. Nie wiem, nie będę tutaj wychwalał tego jakoś zanadto, bo po prostu nie testowałem innych. Mój stary piętnastokonny nie miał nic, miał mechaniczny trym, czyli musiałem sobie tutaj wszystko ustawiać sam i było to niewygodne. Co jest fajne, następne, słuchajcie. Silnik, zobaczcie, jest aplikacja Mercury. I co teraz się dzieje? Teraz widzimy czas przejechany, czyli nie musisz mieć żadnych liczników i nic więcej tu teraz nam nie pokazuje. Może nam pokazać lokalizację G P S, yy, kalendarz, kalendarz jakichś ustawionych tutaj spraw serwisowych i tak dalej. Jest na stronie pokazane wszystko Merkurego, wszystko się odnotowuje u nich. Dlaczego? Dlatego, że silnik posiada modem. Ja Wam zaraz to pokażę, jak to wygląda. W każdym bądź razie w dalszej części filmu na wodzie zobaczycie, jak fajnie to pokazuje. Pokazuje obroty, co pomogło bardzo mi w docieraniu silnika. Pokazuje prędkość, no i oczywiście można ustawić jeszcze kilka innych rzeczy, ale to już zapraszam do odwiedzenia strony Mercury. Podepnę link tego urządzenia, żebyście sobie mogli zobaczyć, tak? Teraz Wam pokażę tak szybciutko. O! Tu teraz ja to trochę pokleiłem, tego nie będzie widać, ale to jest kosteczka też, jeżeli dostaniecie link do tego, to sobie ją po prostu obejrzycie. Zwykła kostka podpięta tutaj pod cinch, wypinasz jedną kosteczkę cinchową, wpinasz tą kostkę, ona ma zakończenie i tą kostkę, która była tutaj, zamykasz system z powrotem. Dlatego, że ta druga kostka jest dla serwisantów, tak? My podpinamy tylko się do silnika, kosztuje to pięćdziesiąt sekund i chwila, moment jest zrobione. Także tutaj w tej kwestii to jest wszystko. Co teraz? Oczywiście to nie musi być tak niechlujnie, jak ja zrobiłem. Możecie sobie to wsadzić, umocować jak chcecie. Ja po prostu stwierdziłem, że to mi nie przeszkadza w niczym. Tak mi powiedzieli w serwisie zresztą, że to nie ma żadnego problemu, tak? Teraz słuchajcie. Włączając zapłon, wychodzę z mojej aplikacji. Teraz jest połącz.
Bluetooth. Chwileczkę to potrwa, są tu różne rzeczy. Szuka urządzenia, teraz widzimy. No nie znalazł. Jeszcze, jeszcze raz zrobimy. Włączyłem zapłon jeszcze raz. Zrobimy tą samą operację. Połącz. Jest, proszę bardzo. R M Fish, czyli wyszukało. Tak mam, tak mam nazwany motor. Można w tej aplikacji yy, cztery motory. Jeżeli ktoś ma łódź z większą ilością motorów, oczywiście można yy, to wgrać do czterech sztuk. Proszę bardzo, włączyliśmy R M Fish. Kółeczko postępu tutaj idzie. I teraz zobaczycie, o, proszę bardzo. Paliwo mamy zero, dlatego że nie wpisałem na początku. Yy, wszystkie nastawy mamy na zero, więc nic się nie dzieje, tak? Jeżeli będziemy się przemieszczali, od razu nam pokaże obroty, pokaże nam, gdzie jesteśmy, pokaże nam yy, spalanie. Oczywiście trzeba pewne rzeczy wklepać sobie prędzej, żeby to funkcjonowało. Mi to nie jest tak naprawdę potrzebne i z tego nie korzystam. Już Wam mówię, to, tą, tą część dalszą pokażę Wam na wodzie, jak to wygląda, ale to nic specjalnego, tak? Teraz słuchajcie. Silniczek dostał, e, można powiedzieć, takie życie do tej łódki niełatwe, dlatego że nie jest wykorzystywany i to jego życie, to jego zadanie jest takie, wiecie, no ja pływam tutaj na, na pobliskich jeziorkach, mam ich tu dużo, także poszukuję sandaczy, często, gęsto to jest tylko po to, że ma bardzo dobry alternator. E, nigdy w życiu nie doładowywałem akumulatora, z którego korzystam. Akumulator, który jest do odpalania silnika. Tak samo obsługuje echosondę dziewięciocalową. Także płynąc w trollingu nie ma żadnego problemu. E, wszystko to ładnie funkcjonuje. I na tyle, ile napływam, tyle doładuję. Cały czas jestem jakby na tym samym. On ma do czternastu woltów, więc u mnie na zasilaniu cały czas pokazuje jakby stan doładowania tego na dwanaście. Jak płynę, to jest trzynaście i pół, a normalnie jak bez silnika to mam dwanaście. Rzadko kiedy schodzi do dziewięć, do dzie-, do jedenastu i pół. Jeżeli zejdzie do jedenastu i pół, po prostu robię taką krótką przebieżkę, Nie w trollingu, tylko tam kilka kilometrów na godzinę więcej i wtedy on full ładuje normalnie, także ten akumulator cały czas jest do, doładowany. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Teraz kwestia, dlaczego Mercury? Dlatego Mercury ze prostego względu. Masa sklepów, które są, na dziesięć sklepów w obrębie trzystu kilometrów, jest to dużo u mnie sklepów koło mnie. Mercury ma najtańszą cenę, to jest po pierwsze. Najnowsze rozwiązania. Silnik też ma oczywiście bez żadnego akumulatora. Macie linkę w komplecie, którą wkręcacie. Ja tego nie pokazałem akurat, no ale już nie będę ściągał kopuły. Lineczką odpalacie ten silnik w ogóle nie używając akumulatora. Dlatego to jest nowość. I teraz co jeszcze muszę Wam pokazać? Patrzcie na to. To jest w ogóle dla mnie rewelacja. Patrzcie, tam jest płytka woda na początku. Podnoszę silnik do tej pozycji. I teraz co się dzieje? Silnik ma wejście wody od spodu i oczywiście górą, tak? I teraz cały czas z tego punktu kontroli chłodzenia cały czas idzie woda. Jeżeli zamoczę silnik dotąd, zobaczcie, powinien nie ciągnąć, a on ciągnie dalej. Autentycznie mam to sprawdzone, ja to wyciągnę później w wodzie, Wam pokażę. Śrubę będzie widać i chłodzenie cały czas jest. Czyli na jakąkolwiek mieliznę się nie wpierdzielicie gdzieś, możecie podnieść to i on cały czas ma chłodzenie. To też był jeden z punktów, dlatego że tu jest u mnie dużo takich miejsc, gdzie jest płycizna. Ja muszę korzystać z tego, żeby go podnosić często. To mi dużo pomogło w życiu. Także to jest też fajna, super sprawa. Porównywałem Hondę, Suzuki, yy, Tohatsu. Tak jak każdy ma dylemat oczywiście, co zrobić, jak kupić i, i żeby było lepiej. Słuchajcie, nie ma żaden silnik tańszej ceny. Mercury to jest dla mnie historia. Jak już każdy się zainteresuje, poczyta i popatrzy w ogóle na filmiki, no to jakby jest to tradycja. Są ludzie, którzy chcą, którzy nie chcą. Ja absolutnie nie namawiam, to jest moja subiektywna opinia na temat Merkurego. Jak on zapierdziela po wodzie przy tej łódce, to jest poezja. Na piętnastce zabrałem trzy cztery osoby i łódka nie mogła wejść w ślizg. Tutaj trzy cztery osoby, to słuchajcie, to jest tylko manetka, pach, ona jest w ślizgu. I nie zdradzę Wam, ile płynę sam, ile z kim, dlatego że to zrobię następny odcinek. Także za chwileczkę widzimy się nad wodą. Pokażę Wam ostatni punkt, gdzie zaciąga wodę, żeby chłodzić. Zobaczycie sami, ocenicie, czy to jest prawda, czy nie. I pokażę Wam po prostu jeszcze tylko jeden rzut z aplikacji, jak to, jak to wygląda. Także widzimy się nad wodą.
Także szybkim ruchem, kochani, z, tego, z tej racji, że łódka jest leciutka. Yy, a, zapomniałem dodać, silnik ma około siedemdziesiąt kilo. Przy łódce dwieście kilo wydaje się to wielka dysproporcja, ale to tak naprawdę jak ja tam jeszcze usiądę z tyłu, ja mam sto dwadzieścia kilo, nie robi to żadnej różnicy. Po prostu gdy chcemy manetkę wcisnąć do końca, to tylko tyle, że trzeba się przesunąć troszeczkę do przodu. A najlepiej jak ktoś jest z przodu, no. Troszeczkę jest, do tej łódki jest rekomendowany dwadzieścia koni maksymalnie, to jest trzydzieści. Różnica no jest, nie powiem, że nie, ale jakby to nie przeszkadza w niczym. Także zaraz odpycham się, odpalamy. Także już jesteśmy na wodzie, słuchajcie. Ja tak jak mówiłem, najpierw zrobimy tak. Telefon, połącz. Niech on się łączy. Silniczek puszczamy do wody. Pali od kopa. Powiem wam szczerze, nawet tej gruszki tutaj nigdy nie używam. No i zobaczcie, co się dzieje. Od razu złapało mi, tak. W pierwszej chwili mamy tylko obroty. No i tak jak mówiłem, zobaczcie. Nie ma, nie ma powodu tutaj puszczać go niżej, bo jest zawsze ryzyko jakiegoś kamienia, jakiegoś kołka. Tego nie wiemy, co nurt naniesie, czy ktoś coś wrzuci, tak? Także zobaczcie. Pełne, pełne zanurzenie. Ten cały warkocz odrzutu idzie sobie pięknie na dół, bo ja tutaj już wiem, że jest dwa metry. A teraz to, co mówiłem, patrzcie. Podniosę go do momentu, wyłączę bieg i podnoszę go do momentu, żebyście zobaczyli, do, do kiedy jest chłodzenie, tak? Mamy luz i teraz patrzcie, żeby to było dobrze widać. Może tak go odkręcę. Podnoszę. Także widzicie sami, płyta kawitacyjna jest u góry. Śruba jest u góry, zobaczcie. Śruba jest u góry. Widać łopatki. Tu jeszcze w pół jest. Ca- śrubę widać. Stop i teraz jest, zobaczcie. Także mogę go, tak szczerze mówiąc, to mogę go podnieść do poziomu e, kilu łódki. Nawet, nawet wyżej. Czyli daje to nam to, że łódka jest niżej położona na osi wody niż silnik. On jest w stosunku wertykalnego, e, horyzontalnego jest troszeczkę wyżej. Czyli wpłyniesz na coś, nic się nie stanie. Oczywiście można filonować dużo, ja i tak się wpierdzieliłem na kamienie, ale to jest inna historia, tak? Ja, ja się ratowałem życie, powiem tak. Także tak to wygląda. Teraz zobaczcie. Jeżeli, żeby to dobrze było widać, cztery kilometry na godzinę, dziewięćset obrotów. I jest jeszcze jedna taka sprawa. I na nawigacji pokazuje niemalże to samo. trzy przecinek dziewięć, trzy przecinek osiem. Także jest w miarę yy, takie no wiarygodne, można powiedzieć, tak? Teraz z chwilą, jeżeli mamy cztery kilometry na godzinę, a ja sobie trollinguję i chcę mieć trzy i pół, trzy. Podnoszę ten warkocz i automatycznie jest, o, teraz ruszyłem telefon, to nie, ale tu wam pokażę, o, jest trzy i pół, trzy, cztery. Także można jeszcze o troszeczkę zmniejszyć sobie tutaj trolling. Dobra, gasimy, teraz powiem dalej, tak? Słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa, na którą ja się złapałem. Ten moduł do sprawdzania digitalnego na telefon i tak dalej, to jest po prostu, nie dajcie się złapać, to nie jest za darmo. Ja kupując silnik dostałem od Mercury'ego dwa procent rabatu na sam silnik i ten paluch kosztował mniej więcej, można powiedzieć, też około jeden do dwa procent ceny silnika. Ale jak kupujesz silnik, zarazem kupujesz ten paluch digitalny, to wtedy dopiero dostałem pięćdziesiąt procent na ten paluszek, tak? Czyli nie zapłaciłem sto procent, tylko połowę za tego palucha razem z silnikiem. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy silnik z tym paluchem, czy w ogóle silnik, czy ten silnik, czy on był mi potrzebny, czy i tak dalej. No, Zobaczcie sami.
Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto? Tak. Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak.
Także kochani, widzicie, dla mnie jest rewelacja. Ja oczywiście mówię, subiektywna opinia na temat tych wszystkich e, walorów tego silnika. To jest tylko moje, tańszy. Chciałem wziąć Yamaszka, ale tu jest cena, przewaliła w ogóle wszystko w stosunku do Yamahy i po prostu stwierdziłem, że biorę to. Wszystkie rzeczy, które widzicie tutaj na filmie, są tutaj masa rzeczy Savage Gear, nie jestem związany w żaden sposób, po prostu używam rzeczy dobrej e, kategorii za najniższe pieniądze. To jest tylko to, także nikt, nikt, nikt nie zadaje pytań i nie mówi coś tam o Savage Gear, bo to nie jest w ogóle żaden zamysł mojego. Po prostu lubię, lubię tanie i dobre rzeczy i to wszystko. Także słuchajcie, tym miłym akcentem żegnam się z wami w tym odcinku. Jeżeli będzie dość komentarzy, chcecie zobaczyć, jaka jest różnica po zmianie śruby, naprawdę zrobię ten odcinek, nie ma problemu. Zrobię kilka odcinków jeszcze z echosondą, bo tak sobie obiecałem. A mogę tylko powiedzieć, że na oryginalnej śrubie jedenaście cali jechałem, płynąłem po wodzie najszybciej, najszybciej czterdzieści cztery kilometry na godzinę. Zmieniłem śrubę, nie kupiłem oryginalnej śruby Mercury, tylko kupiłem za połowę ceny jakiś zamiennik. I słuchajcie, no ja bym chciał następny odcinek. Zależy to od Was. Zobaczymy w komentarzach. Trzymajcie się. Jadę na sandacza.